Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoki Sejmie. Napoleon mawiał, że zamiast dwóch dobrych generałów woli jednego, który ma szczęście. Ja nie wiem, czy ja byłem dobrym wojewodą, to oceniają i ocenią pewnie mieszkańcy, ale byłem wojewodą zachodniopomorskim właśnie w pana rządzie. Rządzie, który widział Pomorze Zachodnie i który prowadził ofensywę inwestycyjną. Baltic Pipe, pogłębiony tor wodny, rozbudowa gazoportu. Można by tak wymieniać szereg dróg powiatowych i gminnych, ponad 5,5 miliarda złotych tylko z dwóch programów Polskiego Ładu i Funduszu Inwestycji Lokalnych. To wszystko działo się na Pomorzu Zachodnim w ostatnich latach. Myślę, że ta ofensywa musi trwać. Panie premierze, i pytanie, czy ta ofensywa będzie trwała? Czy zachodnia obwodnica Szczecina jest niezagrożona? Czy niezagrożona jest również droga S10 między Szczecinem a Warszawą? A do opozycji, która tutaj bardzo nielicznie jest reprezentowana, mam taką propozycję. Jeżeli mówicie, że jest dziura w budżecie, to jest bardzo prosty sposób sprawdzenia tego. Zagłosujcie za rządem premiera Mateusza Morawieckiego, dajcie 100 dni i zobaczycie, że te pieniądze się znajdą, tak jak znalazły się po 2015 roku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Zapraszam.